Dzień dobry Państwu, minęła godzina dziesiąta. Zaczynamy dzień na żywo w T V N dwadzieścia cztery. Olga Samsonowicz, zapraszam. Nie milkną echa tragedii w szpitalu w Pszczynie, gdzie trzydziestoletnia ciężarna kobieta zmarła na skutek wstrząsu septycznego. Lekarze nie przeprowadzili w jej przypadku aborcji mimo poważnych wad wrodzonych płodu. Dziennikarze programu Uwaga telewizji T V N dotarli do matki trzydziestolatki. Kobieta podkreśla, że jej córka bardzo się bała, o czym miała pisać w wiadomościach prawie dobę przed śmiercią. Ta sprawa, o której informujemy, skłoniła dziennikarkę Onetu Alicję Wirwicką do wyznania swojej intymnej historii. Opowiedziała o dramacie, jaki przeżyła po przedwczesnym odejściu wód płodowych, kiedy na szpitalnym oddziale musiała czekać na śmierć córki. W Faktach po faktach dziennikarka tłumaczyła, że utrzymanie tego rodzaju ciąży jest szalenie niebezpieczne i podkreślała, że zdecydowała się opowiedzieć o swoich przeżyciach, aby pokazać innym kobietom, że nie są w takiej sytuacji same. I zmieniamy temat. Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała o podniesieniu o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych stopy referencyjnej do jednego i dwudziestu pięciu setnych procent. To zaskoczenie dla ekonomistów, bo podwyżka była spodziewana, ale nie aż taka. Jeszcze tydzień temu prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński mówił, że sytuacja jest doskonała, a inflacja przejściowa. Teraz tłumaczy, jakie są przyczyny jej wzrostu oraz kiedy spodziewany jest jej szczyt. Tyle, jeżeli chodzi o teorię. Natomiast o tym, jak ta decyzja Rady Polityki Pieniężnej wpłynie bezpośrednio już na nasze portfele, na przykład gdy na głowie mamy kredyt hipoteczny, o tym wszystkim opowie Państwu Cezary Królak z T V N dwadzieścia cztery bis. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry, Olgo, witam Państwa. Zobaczmy wobec tego, jak to wszystko
Tyle od Cezarego Królaka teraz, jeżeli chodzi o podwyżkę stóp procentowych. Czarku, bardzo serdecznie dziękuję. U nas kolejne tematy w dniu, w dniu na żywo w T V N dwadzieścia cztery. Janusz Kowalski z Solidarnej Polski mocno skrytykował działania Unii Europejskiej. W rozmowie z Andrzejem Stankiewiczem z Onetu Kowalski stwierdził, że za sześć lat mogłoby się odbyć referendum w sprawie opuszczenia wspólnoty. Kwadrans później miał mieć wizytę u lekarza, ale na nią nie dotarł. Pięćdziesięcioletni mężczyzna zasłabł w pobliżu przychodni w Swarzędzu. Całej sytuacji przyglądała się grupa gapiów, jednak próby pomocy podjęli się dopiero ratownicy z karetki, która dotarła na miejsce zdarzenia. Łukasz Wójcik. Szczepienia to wciąż nasz jedyny oręż w walce z wirusem. Niektóre osoby boją się jednak przyjęcia preparatu, na przykład ze względu na przewlekłe choroby czy na ciążę. W przypadku ciężarnych kobiet lekarze nie mają jednak ani cienia wątpliwości. One powinny się szczepić. Tomasz Mildyn jest kolejny temat w dniu na żywo w T V N dwadzieścia cztery, a mianowicie teraz o decyzji Rady Polityki Pieniężnej i o polskim cudzie gospodarczym. N B P podnosi stopy procentowe, żeby walczyć z inflacją. Stopa referencyjna wzrosła z pół procent do jednego i dwudziestu pięciu setnych procent. Adam Glapiński na konferencji prasowej podkreślał, że mimo inflacji Polska przeżywa cud gospodarczy i dodał, że mamy korzystną sytuację finansów publicznych. Z kolei minister Henryk Kowalczyk uważa, że skoro ludzie zarabiają więcej, to inflacja powinna być mniej odczuwalna.
piętnaście tysięcy pięćset piętnaście nowych zakażeń koronawirusem o odporności populacyjnej, ale jednak te osoby, które zostały zaszczepione tym pełnym cyklem, jak mówią lekarze, no dużo lżej znoszą nawet zakażenie, jeżeli do takiego dojdzie. Lekarze z oddziałów ratunkowych mówią wprost, że sytuacja zaczyna przypominać tę z wiosny, bo teraz trzeba walczyć o życie każdego pacjenta, który trafia z COVID dziewiętnaście do szpitala. W faktach po faktach doktor Grażyna Cholewińska-Szymańska, która jest ordynatorem w Wojewódzkim Szpitalu Zakaźnym w Warszawie,